Nigdy nie lubiłem starych zegarów, ale ten znalazłem w piwnicy po remoncie domu. Drewniana skrzynia, ciemny orzech, wskazówki z mosiądzu. W pierwszej chwili wydawał się zwyczajny. Aż do momentu, gdy spostrzegłem, że jego wskazówki poruszają się niezależnie od innych zegarów w domu. Początkowo myślałem, że to usterka mechanizmu. Jednak nocą, kiedy siedziałem przy komputerze, usłyszałem pierwszy szelest. Coś lekkiego, jakby krok. Obok ściany, skąd nigdy wcześniej nie dochodził dźwięk. Spojrzałem na zegar. Wskazówki przesunęły się szybciej niż powinny. Nie potrafiłem wytłumaczyć, dlaczego moje serce zabiło mocniej. Od tamtej nocy każde tyknięcie zegara zdawało się odmierzać coś więcej niż godziny. Każda przesunięta wskazówka zwiastowała obecność czegoś niewidzialnego w domu. Pierwsze spotkanie było niemal niezauważalne. W nocy zobaczyłem cień przemykający korytarzem. Nie mogłem określić, czy to złudzenie, sen na jawie, czy coś prawdziwego. Zegar stał na półce i tykał jakby spokojnie, a jednocześnie każde tyknięcie sprawiało, że czułem dreszcz w całym ciele. Następnego dnia sprawdziłem wszystkie kąty domu. Nic, żadnej śladu, żadnego powodu do niepokoju. Mechanik przy zegarze tylko wzruszył ramionami, twierdząc, że wszystko działa poprawnie. Ale ja wiedziałem swoje. Zegar nie odmierzał zwykłego czasu. Odmierzał spotkania z tym, czego nie powinno być. Z każdym kolejnym dniem sygnały stawały się coraz wyraźniejsze. Szmer kroków, skrzypienie podłogi, ledwo słyszalne szepty zza ściany. Zegar przesuwał wskazówki, a ja czułem, że coś w domu obserwuje każdy mój ruch. To nie był przypadek. Zegar wyznaczał momenty, kiedy pojawiało się coś niewidzialnego, a ja stałem się świadkiem tych zdarzeń. Nie spałem w nocy. Każde tyknięcie zegara przypominało, że zbliża się moment, którego nie potrafiłem przewidzieć. Czas przestał być liniowy, a ja czułem, że każdy dźwięk, każdy cień, każda przesuwająca się wskazówka to ostrzeżenie. Spotkanie z nieznanym nadchodzi szybciej, niż mogłem się przygotować. Tego wieczora usiadłem przy zegarze i patrzyłem na wskazówki, które przesuwały się same, jakby chciały pokazać mi coś ważnego. Czułem niepokój i fascynację jednocześnie. Wiedziałem jedno. Gdy wskazówki zatrą się na określonej godzinie, nie będzie odwrotu. Coś, czego nie mogę zrozumieć ani zobaczyć w świetle dnia, wkroczy do mojego świata. I wtedy po raz pierwszy uświadomiłem sobie, że zegar nie odmierza godzin ani minut. Odmierza spotkania z czymś, co nie powinno istnieć. Od tamtej nocy nie mogłem spać. Każde tyknięcie zegara brzmiało jak ostrzeżenie, jakby odmierzane sekundy były zapowiedzią czegoś, czego nie mogłem przewidzieć. Czułem obecność czegoś w domu, a każda wskazówka, która przesuwała się szybciej lub wolniej niż powinna, była sygnałem, że to coś nadchodzi. Pierwsze spotkanie nastąpiło o północy.
Leżałem na łóżku, próbując ignorować szmery w korytarzu, kiedy nagle poczułem chłód przy uchu, jakby ktoś przeszedł tuż obok. Odwróciłem się gwałtownie. Nikogo nie było. A jednak w rogu pokoju migotał cień, którego nie mogłem wytłumaczyć. Wskazówki zegara przesunęły się gwałtownie, a ja poczułem, że coś patrzy na mnie z ciemności. Z każdym kolejnym dniem sytuacja stawała się coraz bardziej niepokojąca. Zegar zdawał się przewidywać moje ruchy, odmierzać momenty, w których coś lub ktoś pojawi się w domu. Nie byłem pewien, czy to duch, czy jakaś inna, niewytłumaczalna siła, ale obecność była realna. Czułem ją w powietrzu, w lekkim drżeniu mebli, w szelestach kurzu. Pewnej nocy, gdy siedziałem przy stole i wpatrywałem się w przesuwające się wskazówki, usłyszałem wyraźne stukanie w drzwi. Serce zabiło mi szybciej, a oddech przyspieszył. Drzwi były zamknięte, nikt nie mógł wejść, ale stukanie trwało, rytmiczne i powtarzalne, zsynchronizowane z tykaniem zegara. Nie miałem odwagi ich otworzyć. Postanowiłem nagrać to, co się dzieje. Ustawiłem kamerę w pokoju skierowaną w stronę drzwi i zegara. Chciałem mieć dowód, coś, co pozwoli mi zrozumieć, że to nie tylko wyobraźnia. Tego samego wieczoru wskazówki zegara przyspieszyły, a stukanie stało się głośniejsze, bardziej stanowcze. Rano odtworzyłem nagranie. Na filmie drzwi stały nieruchomo. Słychać było jednak stukanie i cichy szelest powietrza, który nie miał logicznego źródła. W pokoju nie było nikogo, przynajmniej w kadrze. Ale ja wiedziałem swoje. Coś było tam, coś nienazwanego, a zegar odliczał czas do kolejnego spotkania. Od tego dnia każdej nocy siedziałem przy zegarze, obserwując wskazówki, czekając. Wiedziałem, że kolejne spotkanie nie będzie subtelne. Zegar nie odmierzał zwykłych godzin. Odmierzał momenty, w których nieznane wkraczało w mój świat. I im bardziej zbliżała się godzina, tym bardziej czułem, że coś w domu czeka, gotowe wkroczyć. Coś, czego nie powinienem zobaczyć, co odmieni wszystko, jeśli tylko wskazówki zegara osiągną punkt, którego bałem się najbardziej. Kolejne noce były coraz trudniejsze. Każde tyknięcie zegara przypominało, że zbliża się moment spotkania z czymś, czego nie potrafiłem nazwać ani zrozumieć. Próbowałem ignorować dźwięki, zasłaniać oczy, nawet wychodzić z pokoju, ale wskazówki zawsze przesuwały się w tym samym, złowieszczym rytmie. Tamtej nocy nie mogłem zasnąć. Siedziałem przy zegarze, wpatrując się w mosiężne wskazówki, które poruszały się szybciej niż zwykle, jakby same chciały mi coś pokazać. Nagle w kącie pokoju dostrzegłem ruch. Subtelny, ledwo zauważalny cień, który przesunął się po ścianie. Serce zabiło mi szybciej, a dłonie zaczęły się pocić. Cień zmaterializował się powoli, jakby wyłaniał się z powietrza. Nie miał wyraźnych rysów, lecz jego obecność była przerażająco realna.
Stał w rogu pokoju i patrzył na mnie, choć nie miał oczu. W tym momencie zrozumiałem, że to zegar wyznaczał nie godziny, lecz moment, w którym nieznane wkracza do mojego świata. Chciałem uciec, ale nogi odmówiły posłuszeństwa. Wskazówki zegara przesunęły się gwałtownie do przodu, a cień poruszył się bliżej. Usłyszałem cichy szept, który nie pochodził z żadnej ustalonej strony. Czekałem i poczułem, jak zimny powiew przemknął po karku. Nie potrafiłem zrozumieć, czy to realna istota, czy wytwór mojej wyobraźni, nakręcanej przez obsesję na punkcie zegara. Każdy oddech, każdy dźwięk w domu zdawał się być zsynchronizowany z tykaniem wskazówek. Czułem, że nie mam kontroli, że wszystko, co robię, dzieje się w rytmie odliczanym przez ten przeklęty mechanizm. Zegar stał na półce jak strażnik czasu, a ja byłem jego więźniem. Próbowałem dotknąć cienia, ale moje ręce przechodziły przez niego jak przez mgłę. Wtedy zrozumiałem, spotkania z nieznanym były nieuniknione. Każde tyknięcie wskazówek oznaczało, że coś, co nie powinno istnieć, wkraczało w moją rzeczywistość. Nie mogłem zrobić nic więcej. Siedziałem, wpatrując się w wskazówki i obserwując cień, który powoli poruszał się w moją stronę. Wiedziałem, że ta noc nie skończy się zwyczajnym porankiem. Zegar odmierzał coś więcej niż godziny. Odmierzał moją konfrontację z czymś, co przekraczało granice życia i śmierci. Obecność, która nie znała litości. I wtedy po raz pierwszy poczułem, że granica między tym, co realne, a tym, co nieznane, całkowicie się zaciera. Noc była najciemniejsza. Każde tyknięcie zegara odbijało się echem w mojej głowie. Cień, który obserwowałem przez ostatnie dni, stał teraz wyraźnie w pokoju, choć jego sylwetka była nierzeczywista, jakby powietrze przyjęło jego formę. Wskazówki zegara przesuwały się w szalonym tempie, zbliżając się do godziny, której bałem się najbardziej. Chciałem uciec, zniszczyć zegar, wyrzucić go przez okno, cokolwiek, by zatrzymać odliczanie. Jednak w momencie, gdy ręka dotknęła drewnianej skrzyni, wskazówki przesunęły się gwałtownie i poczułem, jak powietrze wokół mnie gęstnieje. Nie mogłem ruszyć ani krzyknąć. Coś wypełniło pokój, ciasne i bezwzględne, jakby czas sam zastygnął, a ja zostałem w jego pułapce. Cień zbliżał się powoli, lecz nieuchronnie. Nie miał rysów twarzy, nie miał formy, którą mógłbym zrozumieć, a jednak jego obecność była namacalna, jak dotyk lodowatego powietrza. Każdy mój oddech wydawał się synchronizować z jego ruchem i tykaniem zegara. Odliczanie dobiegło końca, a wraz z nim moja iluzja kontroli. Zegar wskazywał pełną godzinę, a światło w pokoju zgasło. Nie było już cienia, tylko pustka, w której czułem obecność czegoś, co nie znało ani czasu, ani litości.
Byłem całkowicie świadomy, że to, co spotkałem, nie odejdzie. Nie mogłem się poruszyć, uciec, ani wołać o pomoc. Czekałem, jakby całe życie sprowadziło mnie do tej chwili. W ostatnich sekundach przed końcem odliczania poczułem dziwne połączenie z zegarem, jakby mechanizm odmierzał nie tylko czas, lecz moją esencję, moje życie, moje ja. Każde tyknięcie zabierało cząstkę mnie, a ja nie mogłem się bronić. Gdy wskazówki zatrzymały się na ostatnim odliczeniu, poczułem, że coś mnie wciąga. Nie było bólu ani strachu, tylko absolutna świadomość, że wszystko, co znałem, przestało istnieć. Zegar stał nieruchomo, jak gdyby nigdy nie odmierzał niczego złowieszczego, a pokój wrócił do swojej zwykłej ciszy. Jednak ja wiedziałem prawdę. Spotkanie z nieznanym się odbyło. Zegar zakończył swoje odliczanie, a ja stałem się częścią czegoś, czego nigdy nie miałem rozumieć. Wszystko, co było moje, zostało odebrane w rytmie tykającego mechanizmu. I tak kończy się odliczanie. Nie ma powrotu, nie ma ucieczki. Każda kolejna wskazówka mogłaby odmienić cokolwiek, ale teraz wszystko jest zapisane. Zegar wygrał, a ja zniknąłem w cieniu, który od zawsze czekał.